Cześć, z tej strony Maciek, a to jest kanał Nowa Era Lego. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję zestawu o numerze siedem zero cztery dwa zero. Jest to seria Hidden Side, której ja absolutnie nie znam, ale ten zestaw mi się podobał, dlatego go sobie po prostu zakupiłem. Nie ze względu na figurki, bo one są, hmm, um, no nie wiem, jakoś mi się tam nie podobają zbytnio, ale chodzi mi bardziej o to, co się znajduje tutaj w środku, czyli to cmentarzysko, fajne elementy. Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy zestaw. Um, I później ewentualnie można go wykorzystywać sobie w jakichś mocach lub różnych innych przebudowach, także zapraszam Was na recenzję tego zestawu. E, nie wiem, czy to będzie ostatni Hidden Side na moim kanale. Na chwilę obecną tak, chociaż jest jeszcze jeden zestaw, który mi się podoba i zastanawiam się, czy go kupić. Um, no ale to wyjdzie w praniu. Na chwilę obecną zapraszam Was na reckę tego oto zestawu. Zapraszam um, na tą recenzję ja oraz mój ziomeczek, także zostań ze mną i zobaczymy, co tutaj się znajduje w tym pudle. Witam Was, kochani, z powrotem e, i zaraz sobie otworzymy ten zestaw Hidden Side, e, tajemnicze cmentarzysko. Zobaczymy, jak to wygląda od środka. E, później ja go złożę e, i zrecenzuję. E, także zanim to zrobimy, jeszcze obejrzymy pudełko. E, nie wiem, jak działa ta aplikacja, pewnie ją wypróbuję w którymś momencie i kiedyś się z Wami podzielę moimi e, odczuciami na ten temat. E, aczkolwiek sama aplikacja jakoś mnie nie interesuje. Interesuje mnie ten oto e, motyw, czyli ten cmentarz cały. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Mm, zestaw siedemdziesiąt, e, czterysta dwadzieścia. To jeszcze mamy minifigurki, Spencer, jakiś piesek, Parker, Jack, mister Branson i szkielet. Um, także nie przedłużając, już zabieram się za otwieranie tego oto setu. Akcja kciuk nie do końca się powiodła, ale mamy to. Ja sobie tutaj poza kadrem to wszystko rozmontuję. Jest to oporne, ale tak prezentuje się zawartość pudełka. Na chwilę odłożymy sobie to. Mamy ponumerowane worki. Worek numer jeden, worek numer dwa. Mamy instrukcję.
I arkusz z naklejkami. Niewiele tych naklejek, więc bardzo fajnie. Dwa worki. Ja zabieram się za składanie i widzę się z Wami za chwilę. I oto e, zmontowany zestaw, jak widzicie. E, zajmiemy się na początku figurkami, później przejdę do omawiania zestawu. Tutaj w kadrze niestety cały mi się ten, e, to cmentarzysko nie mieści. E, przepraszam Was również za mój katar, przeziębienie, które mnie męczy przez ostatni tydzień dość mocno, także słychać to w moim głosie, ale jedziemy z tym dalej. Także zacznijmy figur-, z figurkami, ponieważ e, same figurki jakoś mnie nie przekonywują, ale są bardzo fajne. Tutaj mamy tego e, Spencera, nie, Jack, on się nazywa Jack. Um, jeżeli chodzi o samą figurkę, no wygląda naprawdę bardzo fajnie. Nadruk na torsiku bardzo sympatyczny, fajna bluza. Um, również mamy na, tutaj nadruk na, um, na spodniach, czarne dżinsy, kieszenie i tutaj jakaś mm, zawieszka z kostką. Z tyłu również ten nadruk na bluzie się przeciąga. Mamy tutaj czapkę, która jest jakby z nałożonym kapturem z obu stron. Mamy buźkę, jedna zadowolona dość mocno, druga taka zawzięta. Posiada w swoim wyposażeniu telefon. Widzimy, że tutaj chyba jest jego postać, bądź, bądź nie. Mm, dobra, następną figurką jest Parker. Również ma telefon, taki jaskrawy kolor. Ta obudowa, dżinsy na kolanach przetarte, też fajny tutaj nadruki, ma saszetkę na, na torsiku, dobrze to widać, na, naszyjnik z tym, z literą P, czyli to chodzi pewnie o jej imię Parker. Um, jeżeli chodzi o główkę, również dwa wyrazy twarzy, tutaj uśmiechnięty, zadowolony, tutaj taka lekko przerażona. Włosy razem z czapką, taki odlew. Te figurki jakoś mi są fajne, ale nie przekonywują mnie. Nie figurka, aczkolwiek piesek, który nazywa się Spencer, on jest chyba duszkiem, ponieważ jest taki mleczny, tutaj przeźroczysty na dole, więc zakładam, że jest to duszek. I ostatni, czyli mister Branson. Ostatnia figurka, jeżeli chodzi o tutaj chyba zarządca tego cmentarza. Widać upaprane spodnie od roboty. Fajne włoski, taki siwy kolor. Już widać, że starszy wiekiem, zadrukowany cały z przodu i z tyłu. Ma dwa wyrazy twarzy, jeden taki zdziwiony, zadowolony i drugi taki lekko skonsternowany.
No i tak, mamy też coś takiego, czyli możemy sobie zamienić tą główkę tego pana Bransona, ponieważ on tutaj jest tym straszakiem, z tego co wychodzi z pudełka. Ja tej aplikacji jeszcze sobie nie ściągnąłem, ja sobie ściągnę później, zobaczę co i jak. To jest świeżo po złożeniu tego, nagrywamy teraz świeżo po złożeniu tego zestawu. No widać tutaj ta główka taka upiorna ducha, także zaraz sobie zobaczymy. Może nie zaraz, ale ja sobie to sprawdzę, jak to z tymi aplikacjami tutaj jest. Także zostawimy go w tej postaci, tą prawdziwą główkę odłożymy. Zresztą odłożymy wszystkie te figurki na bok. Jeszcze zanim przejdziemy do samego zestawu, elementy zapasowe, czyli drobnica. Ciekawym elementem jest tutaj ten klucz zdecydowanie. A, a tak to standardowo jakieś groszki, serki i tym podobne rzeczy. Dobra, przejdziemy do omawiania tego zestawu. Ja sobie go lekko przesunę. Zacznijmy może tutaj od tej strony, czyli od bramy frontowej. Tutaj ona się otwiera. Um, możemy sobie wejść. Um, mamy tutaj naklejki z jednej e, i z drugiej strony. Nie wiem, czy to widzicie dobrze. E, sama brama fajna. Mm. I co mamy dalej? Możemy sobie tutaj przejść. No tutaj jest chyba akcja, która się dzieje w aplikacji, ponieważ mamy ten posąg, który notabene też bardzo mi się podoba i też zwrócił moją uwagę podczas jakby wybierania tego zestawu, więc um, fajnie mieć coś takiego. Mamy taką akcję, że tutaj obracamy sobie tym posągiem, tym aniołem i mamy tutaj tile, takie jaskrawe kolory. Ten frontowy jest jakby jednolity, pasujący do reszty cmentarza. Tutaj mamy te kolorowe i podejrzewam, że to ma działanie w aplikacji. Jak sobie przekręcimy na konkretny kolor, to tak będzie coś tam się działo w apce i będziemy mogli różne rzeczy oglądać. Zakładam, że tak jest. Dobra. Jest to jakby pierwsza funkcja zabawowa. Mamy tutaj też jakby dookoła cmentarza roślinność i w środku również jakieś pnącza, tego typu rzeczy. Dalej przechodzimy, mamy jakby centralną część tego cmentarza, czyli grobowiec. Mamy tutaj naklejki, całkiem spoko. I ten grobowiec sobie możemy tak otworzyć. No i mamy tutaj jeszcze jakby kolejną figurkę, która jest szkieletem i ten szkielet posiada klucz, który zapewne będzie pasował tutaj do tych drzwi, do których zaraz dojdziemy. Fajny patent. Chowamy szkieleta, zamykamy grobowiec. A może pokażę Wam, jak to wygląda tak z bliska.
I lecimy dalej. Mamy tutaj mniejszy grobowiec. Fajnie to wszystko się ze sobą komponuje. Główny motyw, dla którego wziąłem sobie ten zestaw, jest właśnie ta część cmentarza. Tutaj kolejna naklejka jakby z nadrukami na grobowcu. Otwieramy sobie tutaj, nic się nie dzieje, ale możemy sobie to otworzyć i zamknąć, także jakby kolejna funkcja zabawowa. No i przechodzimy do ostatniej części naszego cmentarzyska, czyli tutaj mamy taką chatkę zwieńczoną, na której rośnie drzewo. No i to drzewo jest jakby chyba najbardziej takie zabawowe. Postaram się to Wam jakoś dobrze pokazać. Z tyłu mamy dwa takie bolce w kolorze tonowym i teraz gdy naciśniemy sobie te bolce lewo, prawo, albo jednocześnie, to pnącza tego drzewa, które jak mogliście zobaczyć, wrócimy to sobie z powrotem, um, porusza się razem z oczami, tutaj wąsami. Widzimy, że jest, um, jest to jakby imitacja jakiejś twarzy, to drzewo, to drzewo po prostu żyje. Um, bardzo fajnie to jest zrobione, bardzo ciekawie, możemy sobie też lewo, prawo lekko poruszać. Um, podejrzewam, że w aplikacji też to ma jakieś działanie, aczkolwiek nie jestem przekonany w stu procentach. Um, teraz mamy te drzwi. Um, nie wiem, czy otworzę je. O, udało się, otworzę je z tej strony. Ten zestaw w ogóle warto chyba kupić dla tych samych drzwi, po prostu są świetne do jakichś moców, nie wiem, zamkowych i tego typu rzeczy. Po prostu świetne. W środku mamy tutaj taki, taką kantynkę dla tego jegomościa, czyli mister Bransona, który zajmuje się tym cmentarzem i on sobie tutaj trzyma swoje sprzęty. Mamy tutaj, e, mamy tutaj kilof, mamy łopatę, mamy tutaj zmiotkę w śmietniku. Um, mamy też tutaj kran, widzimy imitację kapiącej wody, też całkiem sympatycznie to wygląda. E, no i co? I cóż, to by było chyba wszystko. Tutaj mamy też takie jakby fajne zwieńczenie tego drzewa, tutaj te pnącza, które gdzieś tam idą. A z tyłu możecie sobie zobaczyć też, jak to wygląda. Tutaj jest ten śmietnik, barierki. Bardzo, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Cóż, jak na pierwszy zestaw, jeżeli chodzi o Hidden Side, myślę, że wybrałem jeden z fajniejszych. Jeżeli chodzi o tematykę, może i sam sam jakby background tego, co się dzieje tutaj na tym obrazku i co tutaj mamy, tak jak mówiłem wcześniej, możemy to sobie fajnie wykorzystywać w jakichś innych mocach, budować cmentarze, różne scenki, na pewno gdzieś to się przyda. Generalnie z zestawu jestem bardzo zadowolony, w cenie, za którą kupiłem również, ponieważ dużo mniej niż katalogowa cena. Podejrzewam, że te zestawy, jeżeli już nie wyszły, to bardzo szybko zaraz znikną i ich nie będzie, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, to gorąco polecam, żeby sobie zakupić ten zestaw. trzysta trzydzieści chyba pięć elementów. Bardzo przyjemnie się to budowało. Kilka minifigurek. No mamy tą opcję z aplikacją, którą muszę sprawdzić, no i ewentualnie w następnym zestawie z Hidden Side, który będę miał, podzielę się moimi przemyśleniami na temat działania aplikacji. Ode mnie dla Was to wszystko na dziś. Widzę się z Wami wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.